Ale pozabijaliśmy tych świnek, Luczek! Udało nam się! Mamy jedzenia na cały rok!
Tak jest, zbieraj mięsko! O tak, ale teraz będziemy mieli wyżerkę, super! Chodźmy do domku schować się w skrzynce. O, to jest chyba dobry pomysł. Pimpek, co się stało?
O nie! Czemu nasz domek jest zniszczony?
O nie, mój domek, dlaczego? <laughs> Kto nam to zrobił?
Spokojnie, Luczek, nie płacz, proszę cię! Zaraz się dowiem, kto to był, tylko czekajcie! Muszę gdzieś pójść, poczekaj tutaj! Żeby dowiedzieć się, kto zniszczył nasz dom, muszę zamienić się w kameramana! Jestem teraz człowiekiem kamerą, widzicie tą kamerę na głowie, prawda? Więc mam w ekwipunku specjalny monitor. Zobaczmy, kto to zrobił.
Ohoho, to jest dom tych piesków głupich. Muszę go zniszczyć, nienawidzę ich, one uwielbiają kości, a ja uwielbiam toalety. Muszę dać pełno TNT. A teraz go wybuchnę, a niech nie mają domku te głupie psy. <laughs> Ho, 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 uciekam. Ho, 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 o tak.
O nie, widzieliście to? To był Skibidi Toilet! Jak on mógł? Był naprawdę, naprawdę niemiły. W takim razie zostajmy może dzisiaj pomocnym kameramanem. Co wy na to? I pomóżmy mu ten dom odbudować. On sobie tam siedzi. Mam nadzieję, że się mnie nie przestraszy. Może schowajmy ten miecz i podejdźmy do niego tak milutko.
<laughs> Mój domek, dlaczego nie jest cały zniszczony?
Halo Luczek, halo Luczek, co się dzieje?
Jakiś kameraman! Uciekaj, kameramanie! On mi z tego domku, to ty mi zniszczyłeś domek!
Nie, czekaj, to nie byłem ja, naprawdę! Ja jestem przyjazny, po co miałbym ci niszczyć twój dom?
Przecież widzę, jak wyglądasz, pewnie masz dużo TNT w tym, nie wiem, płaszczu. Nie podchodź, bo cię zabiję normalnie, a masz...
Poczekaj, Luczek, ja chcę ci pomóc, przysięgam ci, że to nie byłem ja, może ci pomogę.
Ale w jaki sposób mi pomożesz? To kto to zrobił?
Zobacz, Luczek, co uchwyciły moje kamery.
Co? To był Skibidi Toilet! Skąd na tym świecie jest Skibidi Toilet? Pomocy, kameramanie, pomocy!
Mówiłem ci, że to nie byłem ja. Musimy jakoś ten dom zabezpieczyć, ale uważaj, on przygotował pewnie jeszcze więcej pułapek.
O nie, przecież to zajmie z 1000 lat odbudowanie tego domku. Dlaczego on to zrobił? Ale chwileczkę, kameramanie, co tutaj się stało? Czemu tutaj są jakieś półpłytki? Czy to jest pułapka?
O, to nie wygląda zbyt dobrze. Poczekaj sekundę, Luczek, sprawdzę na tej kamerze.
<laughs> Trzeba bardziej zniszczyć ten domek. Zostawię tutaj jakąś pułapkę na te głupie psy. Rozkopię tutaj dużo ziemi. A teraz zostawię tutaj TNT, czyli moja pułapka.
<laughs> Zakryję oczywiście te TNT i porozstawiam tutaj dużo półpłytek, żeby ktoś tutaj wdepnął i rozwalił więcej domku. Świetnie, wszystko zbudowane, skończone, oby tutaj ktoś wdepł. <laughs>
Nie, Luczek, nie podchodź do tych półpłytek!
Dlaczego? Czy tutaj jest jakaś pułapka?
Dokładnie pod tą ziemią jest TNT. Jak tylko w to wejdziesz, to wybuchniesz. A zresztą zobacz sobie sam.
O ja, naprawdę tutaj jest TNT, czekaj, o nie, co to jest? Kto to zostawił? Przecież to jest taka śmiertelna pułapka!
To jest coś strasznego. Luczek, tutaj nie jest bezpiecznie. Musisz się stąd wynosić.
Ale ja nie mam gdzie mieszkać, jestem taki smutny, pomożesz mi może to posprzątać? A jak ten Skibidi Toilet wróci tutaj, pomóż mi, kameramanie, nie możesz odchodzić!
Mam lepszy pomysł, tylko poczekaj tutaj na mnie, Luczek. Za chwileczkę do ciebie przyjdę. Luczek jest bardzo smutny, że jego nowy dom został zniszczony. W takim razie wybudujmy mu nowy. Wystarczy, że wpiszę komendę wklej i zobaczcie, jaki ogromny dom został tutaj wklejony. Wow, ten dom wygląda na pewno lepiej niż jego poprzedni. Jest taki wielki i nowoczesny, a w środku spójrzcie, ile jest rzeczy. Aż sam bym chciał mieszkać w takim domku. Chodźmy do Luczka zobaczyć jego reakcję. Luczek, Luczek, chodź tutaj, mam dla ciebie prezent.
Prezent, uwielbiam prezenty, jaki to jest prezent?
Tutaj przed twoim domem postawiłem taką willę. Jest ona specjalnie dla ciebie.
To jest moja nowa chata? Chwileczkę, kamermanie, przecież to wygląda epicko!
Myślę, że jest o wiele lepsza niż ta twoja poprzednia, co?
Chwileczkę, kamermanie, ale czy tutaj Pimpek też będzie mógł mieszkać?
No oczywiście, że tak. Nie widzisz, jaki ten dom jest ogromny?
Ja nie wierzę, on ma normalnie dwa piętra, to jest taki wielki, tutaj jest tarasik, ale to jest mega, a w środku? Wow, ale fajny!
Podoba ci się? Bardzo mi miło.
Tak, kamermanie, podoba mi się, tylko wiesz co? Mam pewne pytanie. Dlaczego ten środek jest w takich innych kolorach? Czy mógłbyś go zrobić jakoś na niebiesko na przykład?
A, ty to masz wymagania, Luczek. No dobra, już ci zamienię ten środek na niebieski. Proszę bardzo, teraz jest lepiej?
Ale ładny domek, dobra, teraz to zmieniłeś go epicko, wszystko jest na mój kolor, dziękuję ci bardzo, kamermanie. Ale poczekaj, kamermanie, czy w tym domu jest jakieś auto w ogóle?
Oczywiście, że tak. A co myślałeś, że nie ma w takiej willi auta?
Chwileczkę, to chodźmy zobaczyć do garażu, jaka fura tutaj na mnie czeka. Kameramanie, co to jest za auto?
No co, nie podoba ci się? Co prawda ciężko nim w ogóle pojechać, ale wygląda jak fura, prawda? <laughs>
No, wygląda jak super szybkie auto, ale no ono chyba nie jeździ. Czy jest opcja, żebyś dał mi takie jeżdżące? Błagam!
A, no dobra, poczekaj tu chwilę, zaraz coś wykombinuję. Dobra, Luczek, zobacz na to!
Auto! Może ci się spodoba, takie nowoczesne.
Wow, ale super, tylko znowu białe auto. Dałbyś radę je zrobić na niebiesko?
Dobra, dobra, już Luczek, proszę bardzo. O, proszę, widzisz, lepiej to wygląda?
Wow, ale miałeś super spray. No fajne te autko, tylko takie trochę nubskie. Jest szansa na jakieś inne, proszę.
No to mogłeś mi od razu powiedzieć, że ci się nie podoba.
Daj mi jakieś super szybkie, kozackie auto, błagam!
Zaczyna mi się to nie podobać, ale dobra, jestem dzisiaj pomocnym kameramanem. Chodź tutaj, zaraz ci pokażę prawdziwe, nowoczesne auto. Specjalnie dla ciebie mega szybkie auto!
Wow, jak ono wygląda! Ono jest takie realistyczne. Mogę usiąść za kółko?
Pewnie, pojedź sobie i przekonaj się, że to jest najlepsze auto, jakie tylko możesz mieć.
Wow, ale te auto jest nowoczesne, kameramanie, wsiadaj, zobaczymy, jak ono wygląda w środku.
Widzisz na to, no Luczek, musi ci się podobać, prawda?
No ładny jest kolor, ale może jakieś inne będziesz miał, co?
No coś tam się znajdzie, może na przykład takie auto, co ty na to?
Wow, dobra, to ma nawet złacany środek jakiś, chcę tutaj usiąść. O, jaka super czaderska fura! Okej, a mogę nią jechać? Czekaj, mogę tak, a czekaj, czekaj. Dobra, nie, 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 chwilę, ona jest za szybka, nie, weź mi coś innego daj, proszę, kameramanie.
No dobra, w takim razie połączenie tych dwóch aut i to dodatkowo niebieska fura musi ci się spodobać ten Mercedes.
Wow, dobra, nie, to wygląda serio epicko! Czekaj, usiądę do tego, ale to wygląda fajnie, nie wierzę.
Aż mi kamera wystaje nad dachem, pomocy! <laughs> Haha, no to jak, które w końcu wybierasz?
Muszę się zastanowić, tak w sumie to chyba te środkowe, ono jest takie szybkie.
No dobra, Luczek, no to to jest twoje auto, gratulacje!
Kameraman, co ty tutaj robisz?
O nie, Skibidi Toilecie, nie podchodź do naszej willi, ani się nie zbliżaj.
No właśnie, Skibidi Toilecie, odejdź, zniszczyłeś mi tamten domek, odwal się od nas, co nie?
Nie ma takiej opcji, nie zostawię was! <laughs> Rozwalam te auta!
Nie, co ty robisz? O, ty jesteś najgorszy Skibidi Toilet, zostaw nas! Nasze auta, wszystko jest zniszczone!
Jeszcze tu przyjdę, a wtedy rozwalę wasz cały domek.
O nie, on już poszedł, ale on rozwalił cały mój domek, no nie. Kameramanie, co my teraz zrobimy?
Nie możemy tego tak zostawić, ja już nie mam nowych domków, ale za to możemy zabezpieczyć ten.
Tak, pomóż mi go zabezpieczyć, błagam cię, kameramanie, bo jak znowu tutaj przyjdzie Skibidi Toilet, to będzie przewalone.
Dobra, Luczek, pomogę ci, ty ukryj się w środku, a ja zabieram się za zabezpieczanie naszej willi. Na początku postawmy takie barierki, które Mówią, że nie można tędy przejść. Postawmy również takie napisy: Stop! Stop Skibidi Toilet i stop wszystkim osobom, które chcą nam rozwalić nasz dom. Ale ja jestem pewien, że Skibidi Toilet nie da za wygraną. Dlatego przed samym wejściem postawimy tutaj mnóstwo dynamitów, które mogą wybuchnąć i zrobić ogromny wybuch. A jeżeli tego byłoby za mało, no to oczywiście nie zapomnijmy o drewnianych kolcach. One są strasznie ostre, aż się boję na nie patrzeć. Dodatkowo postawmy tutaj warstwę drutu kolczastego i mnóstwo takich główek szkieleta, żeby Skibidi Toilet myślał, że to jest nawiedzony dom. Wow, to wygląda naprawdę przerażająco. Gdybym ja był Skibidi Toiletem, na pewno nie podchodziłbym do tego domu. Ale żeby mieć pewność, że Skibidi Toilet na pewno tutaj nie przyjdzie, trzeba postawić armaty. Wow, patrzcie na to! Jeżeli tylko go zobaczymy, mega potężna kula wleci w Skibidi Toilet, więc raczej tutaj nie podejdzie, nieważne co byłoby w środku tej willi. Może naprawmy tutaj troszeczkę ten ogródek, bo nie wygląda to zbyt dobrze po tych rakietach. No i od razu lepiej to wygląda. Zabarykadujmy jeszcze szybciutko ściany z takiego drewna, żeby na pewno nic nie zniszczyło naszej willi. Dajmy to jeszcze na okna. No i bombowo wygląda to super dobrze. Zajmijmy się teraz drzwiami, bo takie drewniane są zbyt słabe. Może zróbmy takie, patrzcie, jak do bunkru. O, ja nie mogę. Albo takie, że trzeba je odkręcić i użyć dużo siły. A, masz, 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 dobra, odkręca się. I teraz się dopiero otwierają. Te są chyba lepsze, one mi się bardziej podobają. Postawmy je wszędzie, no bo jak wiecie, jest tutaj bardzo dużo pomieszczeń. W środku natomiast również musi być niebezpiecznie. Na wszelki wypadek, gdyby to ten Skibidi Toilet jakimś cudem wszedł do środka. Rozstawię tutaj takie pułapki na niedźwiedzia, więc jeżeli ktoś w to wejdzie, oj, nie chciałbym, żeby ktokolwiek w to wszedł, może się to dla niego naprawdę źle skończyć. Myślę, że wszystko jest już gotowe. W takim razie ostatnia, najważniejsza rzecz, czyli rozstawienie mnóstwo ilości kamer. Na przykład tutaj, albo tutaj i nawet na dachu w tym miejscu. I może gdzieś tu na dole, a nawet na drzewie koło tego domu. Kamery muszą być wszędzie, ponieważ są one bardzo, ale to bardzo ważne. I takim oto sposobem nasz cały dom jest zabezpieczony. Ale zaraz, gdzie jest Luczek? Nie widziałem go dosyć długo. Luczek, gdzie jesteś? No nie wierzę, co to jest za jakiś safe? Nie wchodzić, zakaz wstępu. Ej, dobra, trzeba to otworzyć. Dobra, otworzyłem. Jest, udało się. I tutaj jest jakieś zejście na dół. Ha, ktoś zapomniał chyba zamknąć tutaj to wejście. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Luczek, co ty tu robisz?
A, Skibidi Toilet pomocy! A nie, to ty, kameramanie, dobrze, już myślałem, że to Skibidi Toilet.
No nie wierzę w to, Luczek, co ty tutaj robisz? Czemu to pomieszczenie jest z obsydianu i tu jest tyle laserów?
No to jest moja baza, mój tajny bunkier, w którym się chowam przed tym Skibidi Dopem. No chyba dobrze, że zrobiłem takie coś, co?
To ja robię zabezpieczenia, ulepszam ten dom na maksa, a ty się tutaj bunkrujesz. Nie ma takiej opcji. Wyłaź stąd, a ja zobaczę, co się dzieje na kamerach. Z tego, co widzę, chyba wszystko jest bezpieczne. Nie widzę Skibidi Toileta.
<laughs> Ojeju, ale zrobili zabezpieczenia. Chyba tu tędy nie wejdę. Muszę znaleźć jakiś inny sposób, żeby wejść.
O, na szczęście nasz dom jest bardzo dobrze zabezpieczony, ale zaraz on wejdzie tutaj.
O nie, Skibidi Toilet jest tak blisko, ja się tak boję.
Nie bój się, Luczek, łap tutaj bronię. Patrz, jakie mam potężne, na pewno ci się przydadzą. I chodź, pomóż mi z tą walką.
Ale one są mega, naprawdę, kameramanie. Ale wiesz co, ja nie chcę się bić ze Skibidi Toiletem. Trzymaj te bronie, ja uciekam do bunkru.
Ej, czekaj, czekaj, stop, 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 no nie uciekaj tu.
Zamknij mi to, proszę, błagam, błagam, błagam.
Chwila, Luczek, otwieraj to! A, nie mogę tego otworzyć, no nie wierzę w to. Dobra, w takim razie musimy wziąć sprawę w swoje ręce. Kliknijmy w naszą pierwszą kamerę, nie widzę tego Skibidi Toileta. On chyba sobie poszedł, zobaczył te zabezpieczenia i wiedział, że nie da rady wejść do tego domu. A nasza druga kamera... Wow, co to jest?
Aha, witam cię, kameramanie. Myślałeś, że ochronisz ten dom? Nic z tych rzeczy. Za chwilę będziemy się bili. Co ty na to? Zapraszam cię.
O nie, jakie to jest straszne! Przestań, Skibidi Toilecie! Wow, dobra, szybko, muszę uciekać z tych kamer, on chyba jest gdzieś na dachu. O nie, o nie, ja mam tylko dwie bronie, na pewno go pokonamy.
A kuku, kameramanie, chcesz się może pobić?
O nie, zostaw ten dom, Skibidi Toilecie! Co ty tutaj robisz?
Gdzie jest ten piesek niebieski? Chciałbym go zniszczyć!
Ała! O nie, zostaw mnie i nasz dom! Ty wszystko rozwalasz, chodź tutaj, ale ci to zadaje obrażeń!
Au, au, au. Poczekaj, powiedz mi najpierw, gdzie jest ten słodki niebieski piesek.
Nie powiem ci, jest on bezpiecznie zamknięty, a teraz ja się ciebie nie boję, tylko tutaj podejdź, a cię rozwalę, chodź tu!
O, dobra, tylko spróbuj, wejdź tutaj, a masz!
Wow! Jak ty to rozwalasz? No nie wierzę w to, ty Skibidi Toilecie! Mam ciebie dosyć, naprawdę! Jeszcze jeden raz użyjesz tej bazuki, a rozwalę cię raz na zawsze.
O nie, słuchaj, jeżeli mamy zginąć, to razem. A teraz postawię nowe TNT i je odpalę w tym momencie.
What? Co ty robisz? Nie, ty Skibidi Toilecie, a masz, a masz, zgiń! Wow! O matko, ten Skibidi Toilet chyba został pokonany, ale zobaczcie na nasz dom, jest cały zniszczony. To nie wygląda zbyt dobrze, no chociaż mogło być gorzej.
Co tutaj się działo? Czemu tu były takie eksplozje?
Spokojnie, Luczek, pokonałem już Skibidi Toilet, ale niestety nasz dom został, powiedzmy, troszeczkę zniszczony.
O ja, dziękuję ci, kameramanie, jesteś super, tylko gdzie jest Pimpek?
Chcesz wiedzieć, gdzie jest Pimpek? Pimpek jest dokładnie tutaj! Siemanko, Luczek!
Wow, to byłeś ty, dziękuję ci bardzo, Pimpek.